Cześć, siemanko, a dziś będzie film z podziękowaniami. Chciałbym w tym filmie dziś bardzo serdecznie podziękować firmie AMSO za to, że przysłała mi zestaw upominków za ostatni film. Film, który ostatnio wypuściłem o zakupie laptopów polisingowych, nie był w żadnym wypadku filmem reklamowym, nie dostałem za to żadnych pieniędzy, nie dostałem też za to nic, żeby było na tyle sugestywne, żeby w jakiś sposób jedną bądź drugą firmę tutaj Wam polecić. Polecam zawsze firmy, z których ja osobiście korzystam i z których korzystają moi znajomi. Firmy, z których zawsze jesteśmy zadowoleni i dzięki temu Wy również zadowoleni być możecie. W związku z tym filmem firma AMSO postanowiła przysłać mi zestaw upominków. Dostałem takie oto pudło i zaraz sobie zobaczymy, co to w tym pudle dostałem od firmy AMSO. A mianowicie już sobie tutaj rozpakujemy. I co tutaj w środku mamy? Bardzo wszystko porządnie spakowane. Dostałem tutaj taki oto zestaw. Co będzie w środku? Już sobie patrzymy. Kartka z podziękowaniami. Bardzo fajna, bardzo ładnie wydrukowana. Dostałem też torbę na zakupy. Myślę, że z tej torby akurat będzie zadowolona moja małżonka. Będzie sobie pewnie chodzić na zakupy z tą torbą. Dostałem również, o kurde, <laughs> skarpetki. Myślę, że w tych skarpetkach też sobie <laughs> pochodzę. Mam tutaj zestaw taki jak notes do notowania jakichś tam moich własnych projektów oraz długopis z logiem AMSO. Nie jest to żadna naklejka, jest to grawer, także też bardzo ładnie wykonane. Dostałem tutaj kartę, która prawdopodobnie jest pendrive'em z prezentacją. Myślę, że sobie po filmie sprawdzę, co to tutaj takiego się znajduje. Również dostałem kubek do kawy. Myślę, że kurczę, od dziś będzie to jeden z moich ulubionych kubków do kawy. Jest naprawdę fajny, wyważony, ciężki. Lubię takie ciężkie rzeczy. I kilka krówek. Myślę, że tutaj w domu mam amatorów na takie słodycze. Ja osobiście słodyczy nie jem, ponieważ gdyż nie służą mi, ale w domu u siebie mam ludzi, którzy takimi krówkami jak najbardziej się podzielą między sobą. Więc tak, taki zestaw gadżetów otrzymałem od firmy AMSO. Ja jeszcze raz ze swojej strony firmę AMSO polecam, ponieważ nie dlatego, że dostałem tutaj od nich te gadżety, a dlatego, że bardzo fajnie zawsze u nich robiło mi się zakupy i wszystko, co zakupiłem, zawsze było sztos.
I tyle. Jeszcze raz chciałbym bardzo serdecznie podziękować firmie AMSO za gadżety oraz za dotychczasową współpracę, która jak najbardziej za każdym razem, jak wcześniej wspomniałem, była taka. I do zobaczenia w następnych filmach. Cześć!